Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Odcinki wpadają ostatnio na kanał rzadko ze względu na to, że nie chciałbym, żeby te odcinki się powtarzały, a że u nas już było dużo rzeczy dotyczących klimatyzacji, ale nie było jeszcze wymiany przewodów, no to dzisiaj trochę o przewodach. Słuchajcie, przewody mamy w układzie klimatyzacji aluminiowe i tak samo aluminium, jak i każdy inny przewód potrafi się utlenić. Czy utlenić, czy puścić na zakuciu. Różne są przypadki, dostanie kamieniem, jest dziurka, trzeba to ogarnąć. Słuchajcie, z doświadczenia wiem, że zakucia się nie sprawdzają. Dzisiaj będziemy mieli, tak jak tutaj widzicie, stoi już Volvo do zrobienia. Tutaj mamy chłodnicę do Forda. Tam leżą sobie przewody do tego właśnie Volva. Potem przyjedzie jeszcze BMW 46 w kupę. W bardzo fajnym stanie, więc myślę, że śmiało będzie co dzisiaj pokazywać. No a zanim zaczniemy robotę, musimy się odpowiednio do tej roboty przygotować, a sami sprawdźcie. W maszynie jak na dzisiaj tyle aut, czynnika mamy mało, bo około kilograma. To, że pokazuje, że jest kilogram, nie ma co brać do siebie, bo też wiadomo, że maszyna jest na aucie, więc trochę w lewo, trochę w prawo. Ta setka może się różnić, więc podpinamy butlę, uzupełniamy gaz. Chcecie zobaczyć, jak to się robi? Zobaczcie, nic prostszego. Wchodzimy sobie w menu, akcesoria, pojemnik ładowania. Kilo sobie, myślę, dzisiaj dobijemy, to nam wystarczy, więc dajemy sobie OK, wybieramy, że wysokim ciśnieniem będziemy ładować maszynę. Otwieramy sobie za chwilę przewód wysokiego ciśnienia, ale musimy jeszcze przewód podpiąć do butli, więc ściągamy sobie przewód. Jak wiecie, jedną ręką to tak tyle o ile, nie? Oj, wysuńmy to trochę. Jeszcze odrobinę.
Dobra, mamy, wkręcamy, odkręcamy. Dobra, wszystko niby jest szczelne. Otwieramy zawór, ładujemy pojemnik. Dobra, i tutaj teraz mamy dobry przykład na to, jakie są fajne poprawki w niektórych autach. Oczywiście Volvo przewód puścił tutaj w tym miejscu. Ja Wam zaraz to nagram osobno na przebitce, w którym miejscu był strzelony. Przewód zamówiony po numerze WIN, nigdzie nie szło go dostać. Dostaliśmy go w ASO. I teraz zobaczcie. Trzeba było wymienić cały przewód ze względu na to, że oryginalny przewód, który wychodził w Volvo, można było wymienić tylko ten element. Na chwilę obecną tego elementu nie wymienimy, musimy wymienić cały przewód ze względu na to, że w nowym przewodzie, który jest teoretycznie poprawiony, już tutaj łączenia nie mamy. Co Wam powiem lepiej? Przewód został w ogóle w inny sposób powyginany i idzie sobie innym miejscem, inną drogą z kompresora. Dlatego miałem dość sporą zagadkę, czy ten przewód będzie pasował, bo zazwyczaj dobiera się przewody, można powiedzieć, na oko. Patrzy się, jak są powyginane zamienniki, wiadomo jak to jest z zamiennikami, jeżeli ktoś chce taniej, no to czasem ten zamiennik trzeba nagiąć. Takich z ASO przewodów się oczywiście nie nagina, ale one wiadomo są odpowiednio droższe. Wziąłem sobie suwmiarkę, zmierzyłem sobie tutaj jedno gniazdo, drugie gniazdo, otwory teoretycznie się zgadzały. No i w aucie założyłem, zamontowałem ten przewód i też wszystko się zgadza. Ale i tak dużej pewności, czy wszystko jest ok z tym przewodem, nie mam. Już chciałem do Volvo dzwonić, ale 6 rano się nie dzwonię, nie? No, puściłem sobie już szczelność. To jest dość dokładny miernik, więc po 5 minutach wiemy, że żadnego ubytku nie ma. Do tego czujnikiem hydrogenu też sprawdziliśmy wszystkie łączenia, nic nie ucieka. Mamy do wymiany jeszcze jeden przewód. Na szczęście ten przewód, jak sobie przymierzyłem do starego, on bez problemu pasuje, więc tutaj już żadnego stresu nie ma. Ale niestety, no szczęście mi jest tak, że dodatkowo jeszcze dało mi do myślenia, bo pan Volvo powiedział mi, że to Volvo z tym silnikiem dość rzadko wychodziło. Można powiedzieć, że w Katowicach zostało takich silników w tym Volvo sprzedanych tyle, że można to policzyć na palcach jednej ręki, więc była jakaś tam mała szansa, że jednak win winem, ale pan się gdzieś tam pomyli.
<laughs> No bo nie ukrywajmy, no jedzie się do gościa, robi mu się, klima była uzupełniona, 2-3 tygodnie chodziła, uciekło wszystko, lampka UV, czujnik, hydrogen, znaleźliśmy, że jednak puścił przewód, więc na chwilę obecną, wtedy jak robiliśmy tutaj tą klimę, sprawdzaliśmy szczelność, uzupełniliśmy ją, wymienione zostały oba zaworki wysokiego, niskiego ciśnienia, bo tam był wyciek. Wszystko zostało zrobione dobrze, więc tutaj nie ma mowy o jakiejkolwiek reklamacji ze względu na to, że puściła zupełnie inna część. Równie dobrze stara chłodnica zostaje, węże, przewody, które idą, skraplacz zostaje stary, czyli ta chłodnica, do tego inne jeszcze rzeczy tutaj zostają stare i równie dobrze możemy dzisiaj wymienić te dwa przewody. Pan zapłaci, dostanie ciśnienia, rozszczelni się. No na to już niestety nic nie poradzimy. No ale tutaj taki fajny przypadek, że niekoniecznie to, co się kupuje, musi na oko pasować, ale ostatecznie no pasowało i chwała temu, że to pasuje, bo mamy sobotę i trzeba by było auto znowu oddać, zamawiać części, a części za to potrafią iść parę dni, więc bez sensu, żeby pan był bez auta i trzeba by było jeszcze raz od nowa wszystko robić. A że okres jest gorący, temperatury idą w górę, to tak naprawdę takie jedno auto, gdzie coś nam nie będzie pasować, będziemy musieli coś zwrócić, potem znowu coś zamawiać, to już nam psuje cały harmonogram. Dobra, widzimy się, jak znowu coś ciekawego tutaj będzie, bo już BMK jedzie, o której Wam wspominałem wcześniej, więc może przy BMC też coś ciekawego będzie do powiedzenia. No i co mam opowiedzieć? Przypadki chodzą po ludziach. BMK miała być szybką akcją, okazało się, że było 2 godziny walki, bo jedna śruba nie chciała wyjść, trzeba było rozwiercać śrubę przy kompresorze, zdemontować zbiornik płynu do spryskiwaczy. Dwa przewody zostały wymienione. BMK pojechała z powrotem ze względu na to, że okazało się przy próbie szczelności, że jeszcze jeden przewód puszcza. Niestety, ale te najmniejsze nieszczelności wychodzą właśnie wtedy, gdy można powiedzieć, zrobimy te główne nieszczelności, czyli jeżeli mamy duży wyciek, wszystko ucieka tym dużym wyciekiem, a ten mały wyciek pokazuje się dopiero w momencie, jak zrobimy ten duży wyciek. No i BMK, jak będzie miał pan przewód, przyjedzie z powrotem. Jeżeli chodzi o Volvo, Volvo stało na szczelności ponad 2 godziny, wszystko wyszło tak, jak wyjść powinno, więc układ został uzupełniony. Przed chwilą dosłownie auto odjechało. Cóż, moi drodzy, wiem, że ostatnio jest trochę mniej odcinków. Niestety, no ja robię sam, a roboty jest naprawdę tyle, że przerobić tego nie można, więc i z odcinkami jest trochę mniej, ale myślę, że jesień, zima Podgonimy trochę z odcinkami. No i co, jeżeli takie odcinki właśnie Wam się podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, a ja jadę dalej robić, bo roboty, jak mówiłem Wam, nie brakuje, a nie będę 10 razy nagrywał wymiany przewodów i tak dalej, i tak dalej. Coś ciekawego jest, odpalam, nagrywam, tak jak dzisiaj w przypadku poprawionej wersji przewodu, który idzie zupełnie inną stroną, jest inaczej powyginany, ale pasuje. Trzymajcie się do następnego, cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the